Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj dzień 25 naszej wspólnej podróży z jogą, 30 dni z jogą w domu. Dzisiaj taki temat odwaga. Myślę, że każdy z nas lub większość z nas, jeżeli nie każdy, to większość, ma za sobą takie doświadczenie, że przyszedł taki moment, w którym trzeba było podjąć odważną decyzję, jakiś odważny krok, zaryzykować coś, co wymagało od nas właśnie odwagi. Różnie potem przez to przechodziliśmy pewnie. I zastanówmy się może dzisiaj, gdzie na ten moment potrzebujemy odwagi, w którym obszarze. Może właśnie jesteśmy w sytuacji, w której trzeba nam podjąć jakąś decyzję i brakuje nam troszeczkę odwagi, albo jesteśmy przed jakąś zmianą i bardzo się boimy tej zmiany, co jest naturalne. Każdemu nam towarzyszy obawa i lęk przed zmianą. Więc może tu jest nam potrzebna odwaga, może zmieniamy pracę, może są jakieś inne sytuacje, w których potrzebujemy właśnie wsparcia i tej odwagi. Więc przez chwilę zastanówmy się, gdzie ta odwaga przydałaby nam się w tej chwili, w którym obszarze w życiu. Może wybieramy studia, zmieniamy szkołę, no cokolwiek to mogłoby być. Jesteśmy przed jakąś inwestycją lub szalonym pomysłem. No więc taki temat. W którym obszarze życia ta odwaga teraz przydałaby nam się najbardziej? Gdzie te nasze myśli uciekają? Do którego tematu? Pozwólmy, niech to samo tak się pokaże, pojawi, gdzie potrzebujemy najwięcej odwagi na ten moment. No i odważnie zaczynamy. Przejdźmy sobie do klęku podpartego. Szeroko rozstawiamy dłonie, żeby było wygodnie, żeby była duża powierzchnia podparcia. I wejdźmy sobie za chwilę do pozycji pies głową w dół, unosząc kolana. Przez chwilę powzmacniajmy ciało. Możemy tak z jednej strony na drugą przenieść trochę ciężaru ciała.
Wdech i z wydechem mocno w tył i w górę. I znowu kolana w dół i do klęku podpartego. I do tyłu pięty i w górę do psa. Uginamy i do klęku podpartego. Odważnie. Do tyłu i w górę. I w dół do klęku podpartego. I jeszcze raz. I do klęku podpartego. I teraz usiądźmy, rozluźnijmy sobie nadgarstki. Rozluźnijmy, rozluźnijmy. Rozstawmy kolana do boku. Przenieśmy dłonie tak, żeby palce były skierowane do ciała. I teraz otwieramy delikatnie podbródek w górę, wyciągając się mocno, odpychając się dłońmi. Wdech i z wydechem koci grzbiet. Zaokrąglamy się. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze raz. I wydech. I wystarczy. Podwijamy palce stóp. Mamy szeroko rozstawione kolana. Zbliżamy troszkę dłonie. Robimy wdech i z wydechem mocno pięty w tył. Tyle, ile czujemy, że możemy. Przenosimy pięty do tyłu. A tutaj rozciągamy się dłońmi w przód. Tyle, ile czujemy, że to jest możliwe. Czyli taka girlanda. Pięty w dół nie muszą dotykać. Ściągamy pięty tyle, ile czujemy, że to jest możliwe. Sięgamy dłońmi do przodu. Przenosimy kolana w przód. I jeszcze raz. Unosimy kolana do psa i w górę. Kolana w dół i do klęku w powietrzu. I pośladki do tyłu i w górę. I kolana w dół i do klęku. I jeszcze raz. I w górę. I ostatni raz. Klękamy. Rozstawiamy kolana. Siadamy i znowu kierujemy palce w kierunku ciała. Można troszeczkę bliżej, można troszeczkę dalej. Zobaczmy, gdzie nam będzie wygodniej. I znowu na wdechu otwieramy klatkę piersiową, podbródek w górę, wdech. I z wydechem zaokrąglamy. Wdech i wydech.
I jeszcze raz. I wydech. I ostatni. I wydech. Dłonie na matę, podwijamy palce dłoni i znowu do girlandy. Rozciągamy się, rozciągamy, rozciągamy, rozciągamy. Sięgamy dłońmi do przodu, pięty opuszczamy w dół. I teraz dodajemy element do naszej praktyki, czyli odważnie wejdziemy do pozycji kruk. Opieramy się na przedramionach szeroko, palce dłoni unosimy, pięty, wysoko pośladki, przechodzimy powolutku. Możemy zostać palcami na macie, przenosząc tylko ciężar ciała delikatnie do przodu. Czekamy, aż nam się same stopy oderwą od maty. Do przodu ciężar ciała i odpychamy się mocno z dłoni odważnie do pozycji kruk. I wystarczy. I przenosimy się do pozycji leżącej. Rozluźnimy sobie nadgarstki. Rozluźniamy, rozluźniamy, rozluźniamy. Rozluźniamy. Strzepujemy teraz przez chwilę je wzmocnimy. Czyli zaciskamy dłoń w pięść jednej ręki, a drugą rozpościeramy i na przemian zaciskamy, otwieramy, zaciskamy, otwieramy i zwiększamy tempo, żeby dopompować więcej krwi do nadgarstków. I rozluźniamy. I klęk podparty. Unosimy kolana, wdech z wydechem, pięty mocno w tył i do psa z głową w dół. Patrzymy na swoje dłonie. Uginamy nogi w kolanach i krok lub skok. Skłon, mocno stopami odpychamy się od maty, wydłużając kręgosłup. A teraz uginamy nogi w kolanach powolutku w górę i wyciągamy się. Wdech, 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 wdech. I wydech do pozycji modlitewnej. I wdech, ręce w górę. Łączymy palce dłoni, zaplatamy, wskazujące do sufitu. Wyciągamy się, wdech z wydechem na jedną stronę. Wdech z wydechem na drugą stronę. Wdech wysoko w górę, z wydechem skłon. I prawa noga krok do tyłu. Pozycja startowa. Mocno prawa noga w tył, mocno prawa noga w tył, rozciągamy się.
I teraz prawą dłoń mamy na macie, lewą stopę skręcamy sobie na zewnątrz i przenosimy na zewnętrzną krawędź. Mamy to? I teraz z tyłu stopa, uwaga, na zewnętrzną krawędź. Obydwie stopy mamy na zewnętrznej krawędzi. Odpychamy się dłonią, otwieramy klatkę piersiową. I teraz spróbujmy zejść na dół. Mocna ta noga, która zostaje na macie. Wypychamy piętę, stopa flex. Tu mamy na zewnętrznej krawędzi i tam na zewnętrznej krawędzi. I w górę, powrót do psa z głową w dół. Uginamy nogi w kolanach, przenosimy się do klęku nad matę. Rozstawiamy kolana na macie, podwijamy palce stóp i girlanda. Rozciągamy, rozciągamy, rozciągamy. I odważnie do kruka. Szeroko palce dłoni. Wysoko mamy pięty, pośladki na piętach i teraz unosimy pośladki w górę. I może wystarczy tylko przenieść się delikatnie do przodu i powrócić, do przodu i powrócić. A może poczujemy, że nam się unoszą nasze stopy. I wystarczy. Powrót na matę. Rozluźniamy nadgarstki, rozluźniamy, rozluźniamy. Strzepujemy i wzmacniamy. Jedna, druga, jedna, druga, jedna, druga. Zaciskamy, otwieramy, zaciskamy, otwieramy, zaciskamy, otwieramy. Rozluźniamy. Klęk podparty, pies z głową w dół. Odpychamy się dłońmi, wdech. Z wydechem uginamy nogi w kolanach, krok lub skok. Skłon, prostujemy nogi, wydłużamy kręgosłup. I na ugiętych nogach w kolanach wdech w górę i wydech do pozycji modlitewnej. Czujemy już trochę więcej przypływu energii i siły. To jest właśnie ta odwaga. Ręce w górę zaplatamy, wskazujące do sufitu wdech, z wydechem na jedną stronę i wdech z wydechem na drugą stronę. I wdech w górę, z wydechem skłon. I teraz lewa noga, duży krok. Jesteśmy w pozycji startowej, na lewej dłoni. I teraz uwaga. Prawą stopę odstawiamy do boku i przenosimy na zewnętrzną krawędź. I teraz stopa z tyłu, pomalutku, na zewnętrzną krawędź. Wypychamy pięty, pilnujemy, żeby stopa nam nie uciekła na grzbiet. Wypychamy piętę, mocna ta noga. Prawą dłonią na prawe kolano. Wdech i z wydechem sprawdzamy, czy możemy zejść niżej.
Mocna ta noga, mocna ta noga. Rozciągamy sobie tutaj pośladek, udo. Bok lewy, wdech i z wydechem powrót. I do psa z głową w dół. Wdech i z wydechem uginamy do klęku podpartego na matę. Rozstawiamy kolana. Wdech i z wydechem do girlandy. Rozciągamy, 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 rozciągamy. I odważnie kruk. Szeroko palce dłoni. Unosimy pośladki na piętach i przenosimy w górę, w górę. Głowa jest niżej niż pośladki i możemy tak zostać. Opieramy się tylko na przedramionach i delikatnie do przodu. Delikatnie do przodu. I jak poczujemy, przenosimy się do pozycji kruk. I wystarczy. Klękamy i znowu rozluźniamy nadgarstki, rozluźniamy, rozluźniamy, rozluźniamy. Strzepujemy i wzmacniamy. Wzmacniamy, wzmacniamy, wzmacniamy. Wzmacniamy. I wystarczy. Przenieśmy się teraz do siadu. Albo skrzyżnego, albo siadu na kostce, albo siadu japońskiego. Do takiego, jak czujemy. I teraz zamknijmy na chwilkę oczy. Ja mam jeszcze ten oddech przyspieszony po tych ćwiczeniach. Zobaczcie, jak to jest u Was. Ta energia, którą teraz wyprodukowaliśmy, to wszystko, co się zadziało. Wyobrażamy sobie, że ta energia to jest ta siła do odwagi. I przypomnijmy sobie, gdzie potrzebujemy być odważni i przenieśmy właśnie w ten obszar to, co teraz wyprodukowaliśmy. Masa energii, mocy, siły niech idzie tam, gdzie potrzebujemy być teraz odważni. Możemy sobie wyobrazić, że wpychamy po prostu, że to jest jakaś skrzynia, którą wpychamy w to miejsce, gdzie potrzebna nam jest odwaga. Skrzynia pełna siły i mocy, która pozwoli nam przejść to, co nas czeka. Jakieś wyzwanie, które stoi przed nami, czekając, aż będziemy gotowi.
Zmierzyć się z tym. Życzę Wam dużo mocy i życzę Wam dużo odważnych decyzji, które doprowadzą Was tam, gdzie będzie to dla Was najlepsze. Tam, gdzie poczujecie się, że jesteście na właściwym miejscu, że to był dobry ruch, dobra decyzja. Niech się tak stanie z całą mocą. Niech to do Was idzie. Dziękuję dzisiaj za towarzystwo, za to, że byliście ze mną i do następnego razu.